Cześć, zwierzak! Okej, nie, sorry, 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 sorry. Cześć, z tej strony Krecior. No i witam was w bardzo, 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 bardzo i to bardzo fajnej grze, która nazywa się Minecraft. Tak, Krecior. No i tutaj mamy 42 mody, to jest paczka Oskiego, polecam. No i tak, no i co, single player, bo na multi jeszcze nie. Tutaj to takie moje... Stworzymy, jak to było, tylko że teraz nie będzie kosmiczna przygoda, bo była kosmiczna, tylko Oski, pak, OP, nie, OP, nie, OP, MC, nie, OPty, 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 o, OPty, może być, to będzie seria OPty, polecam również, no tutaj nie, bo sobą czysty, też nie, nie, dobra, tworzymy świat, a się napiekoli. No i nie będę nawet robił cięcia, bo to myślę, że to jest bez sensu po prostu. I tak, Minecraft przyjmował się dość dobrze, 5 łapek, 6 łapek, czasami nawet 7. W górę oczywiście. Więc tak myślę, że możemy zrobić coś no właśnie opty? Opty? Tak, opty. Możemy nagrywać opty. Możemy też nagrywać CSK. CS bardzo się dobrze przyjął, 4 łapki w górę, 0 w dół. No więc no, plusy, plusy. No i co, lecimy. Chyba zrobię cięcie, bo to się trochę... O, już się zmieniło. Nie ma co się bać. I tak. Mam taki plan, żeby zamiast siedzieć w drzewie. Mam na swoim świecie bardzo, bardzo fajne drzewo. I no, fajne to wszystko wygląda, obok mam kopalnię, więc spoczko. No szybciej, szybciej. No, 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 no i nice, okej. Już się odpala. Odpaliło. Odpali. O! No i super, tylko o. O, o takie drzewo mi chodziło. Ej, patrzcie. Odosobione drzewo. Patrzcie, nie? Tam są już takie... Tam jest więcej tych drzew, nie? Jedno... Patrzcie, zrobimy to tutaj, co nie? To będzie to główne drzewo. Czyli stamtąd, o! Stópka, nie, stąd o, z tego o. Będzie tutaj wychodzi taki most tam. Do tamtego. To pewnie zrobię na live ten most. Pójdzie do tamtego, nie, do tamtego wątpię, ale... O, enty mamy.
Nie no, ale myślę, że takie na drzewach możemy mieszkać. Dobra. Nie mam początkowych itemów. Cześć, świnko. Świnek chyba nie będę zabijał. Myślę, że to jest w ogóle niepotrzebne. O, mysz. No może będę taki miły dla zwierzątek, nie będę ich bił. Może. Dobra. Tak myślę, że takie drzewko możemy ściąć. Tylko że już siekierką, a nie łapką, no czyli drewnem. Bo Treecapitator jest. No. I są teleporty. Jest też. O. I ja lubię sobie zrobić tak. O. O takie o. Duże na cały ekran. No takie rzeczy możemy robić. Dobra. No i co? Lecimy. Myślę, że live'a możemy zrobić, nie wiem, tak. Może jutro nie. Może za tydzień. Nie wiem. No to zależy, jak to będzie z tym mostem, kiedy będziemy mogli go zbudować. Tak, scroll mi nie działa, niestety. Bieda w kraju. Dobra, mamy. I to może trochę zająć, jak widzicie, to mamy procenty. Ile zostało do zniszczenia drzewa? I tak, 10 to jest jakby jeden taki odłamek zniszczenia. Cięć nie będę robił, bo nagrywam OBS-em i po prostu jeszcze nie ogarnąłem, a w Camtasia no w ogóle wątpię, żebym obrabiał filmiki, bo nie mam na razie programu. Tam coś tato pobrał, nie wiem, może coś znajdę, jakiś program, więc tak. No. No i tak jak już wspominałem, na pewno zamieszkamy w tamtym drzewie, co jest przed nami, znaczy nie to. Kurde, nie wiem, jakby je objaśnić. Jak dajemy shift, to się zatrzyma, bo to jest takie normalne. Już się przestraszyłem, że się zniszczyło. No, ale no nie wiem, jak opisać to drzewo, no. Chodzi o tamto drzewo. Patrzcie, ścięło się całe. I nam się nie popsuło się tylko. O, ale długi wąż. Cześć. Ej, nie, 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 ej. Kurczaki się przydadzą. Jako mięso, no mięso. Bo można z tego robić też, z jajek można robić i cukru można zrobić takie coś, co się... To drzewo wygląda podejrzanie. Zetnijmy. Zastanawiam co chodzi z tym drzewem. O, tam chyba Lucky Block, jeżeli dobrze widzę. Ale tak, ja bym zrobił katanę, bo kataną, ja lubię grać kataną. Nie wiem dlaczego. Dobra, czekajcie, napiję się coli, bo uzależnionej w ogóle.
Mam katarek. A, no i pozdrowienia dla marchewki, bo też jest dzisiaj, znaczy już więcej, ciężko chora, kaszle, po prostu ja się boję, że ona umiera. Na serio. Ja przez Skype'a tam gadam, to naprawdę myślę, że coś się dzieje chyba, coś się dzieje. No i tak. Dobra, idziemy do tego czegoś. A nie. Potem już świnia. Dobra, miałem zrobić katanę. Katana. Tak. Tak i tak. Nice, mamy katanę. Okej. Okay. Zróbmy też kilo. I kilo też tylko. Okej. A siekierki na razie nie potrzebuję. Więc ja mam. No, może nie kataną, może jabłkiem. O, jabłkiem. Bardzo interesujące. Rozbijamy właśnie jabłkiem. I kataną. Dobra, lecimy do tamtego. O, creeper. Nie, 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 proszę was. Idź, idź, idź. Chodź. O nie! Super, później się tym zajmę. Poza odcinkiem. O, indyk się. Tak miało być? Aha. Fajnie, okej. Myślałem, że laki. No dobra, może rozejrzymy się po terenie. O, czyżby, czyżby? O, i to. Patrzcie, patrzcie, to, o, żelazo. I inne rzeczy. Dobra, mamy kilo. Myślę, że rozkopiemy to całe i na tym skończymy odcinek, bo 8 minut to trochę już jednak jest. No więc tak. No i piszcie w komentarzach, co tam u was, bo w sumie to ja jak patrzę tak pod filmik i ten komentarz na przykład widzę, tak myślę, o, czy jednak oglądają, są aktywni, bo łapka w górę to fajnie, ktoś lubi mój film. A komentarz to jest coś więcej, bo na komentarz trzeba poświęcić to, nie wiem, troszkę czasu, minutę jak się zastanowić. No, trzeba troszkę poświęcić czasu. A na łapkę w górę to jest jedno kliknięcie na... No i to jest w sumie mało. A jak tak się tak wyskakuje ci taka ikonka. Ktoś napisał komentarz. To jest takie przyjemne, naprawdę. To nie daje hajsu, poza tym ja nie mam hajsu, nie dostaję z tego hajsu, więc no to tyle. No i co? Lecimy. Lecimy z tym dalej. No myślę, że tutaj tak więcej niż tak będzie tego kobla. To coś jeszcze zrobimy. Może jakieś takie porządniejsze rzeczy. O, widzę kaktusa. Z kaktusa można zrobić Ojej, sorry, chyba coś tam ogłuszyłem was. Czekajcie, nie wiem, jakie to jest, o, kaktus po angielsku. Nie, no to będziemy w zwykłych jeszcze w tych rzeczach. Tutaj gdzieś powinien być. O, nie wiem, tak, tak. O, jest kaktus, kaktus. Jak to jest? Kaktus. Ja. Aha. Co mogę z tego zrobić? Nieważne. Chyba jest takie coś, że się puszcza z czymś. To sobie możemy zabrać kaktusa, będzie przyhodować. Najwyżej później nam się troszkę przyda. Ile mam? Nie wiem, szkoda. No dobra. No, zbierzemy to całe. Podłogi nie będę zbierał, to chyba jest bez sensu. O, mamy 60 kobla. Zrobimy kamienną katanę, bo no, bo tak. I zrobimy też to. I to ma dwa tak, no dobra. Oj, mamy tutaj kilka żelaza, to fajnie, bardzo się cieszę. No może żelazo, żelazo, przyda się. No i co? Nie, już nagrywamy 11 minut, no to może skończymy za chwilę. No, tak 11 minut to wiem, że nie za dużo, ale no tyle, <laughs> no 11 minut, no naprawdę, no mógłbym gdzieś tam pójść, może, o wiem, zrobimy siekierkę, siekierkę, łopatę, siekierkę i łopatę zrobimy, siekierkę i łopatę, tak, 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 okej, siekierkę i łopatę, no i tak, no i co?